Dlaczego szkoła w Janowszczyźnie wzorem innych szkół nie może kontynuować zajęć, co było złożeniem projektu? Bo burmistrz każe zwracać laptop oraz drukarkę. No właśnie, nie jesteśmy organem prowadzącym. Projekt trwał i w odpowiedni okres czasu i zgodnie z przepisami po ustaniu tego projektu wraca do samorządu. Tak też o taką prośbę wystąpiliśmy i właśnie zastanawia mnie postawa pana dyrektora, który wie o tym, że tak należy postąpić, a chce wymusić na organie, tutaj na burmistrzu, na tym, żeby odstąpił od takiego. Oczywiście ta współpraca powinna być na wielu płaszczyznach i to zależy właśnie dużo od tej współpracy. Nie ma takiego, mamy taki obowiązek, żeby ten sprzęt do nas powrócił i on o tym dokładnie wie, a tego typu pytania oczywiście ma prawo stawiać, natomiast my będziemy tutaj twardo egzekwowali, bo tak zgodnie z przepisami powinno zakończyć się projekt. Dlaczego dzieci z obwodu szkoły w Janowszczyźnie nie mają zagwarantowanego przez gminę dowozu do szkoły? To już odpowiadane, tak, bo prowadzi stowarzyszenie. I dlaczego nie jest to odpowiadane na piśmie? Nie bardzo tutaj wiemy, jakich pism dotyczy, bo na wszystkie pisma są udzielane odpowiedź i również wielokrotnie wyjaśniamy na spotkaniach z panem dyrektorem. To tyle na temat odpowiedzi z poprzedniej sesji. Jeszcze tutaj pan radny Sawicki pytał o PSZOK. Tam też wielokrotnie było odpowiadane, może wielokrotnie to za duże słowo, ale było odpowiadane na piśmie na pana pytanie.
Dotycząca zmiany regulaminu skweru.
A tak, to tutaj odpowiedź padła wczoraj chyba na ten temat i ty...
Dlatego nie zadałem pytania do Nie zadawałem pytania dzisiaj.
Proszę? A tak.
Jestem lojalny.
No, przedstawione tak jak wczoraj było mówione na kolejnej Radzie Miejskiej po zaopiniowaniu przez Gminną Radę Sportu. Pan radny Wierzbicki, kwestia uporządkowania cmentarzu żydowskiego. Tak, takie sygnały też dostajemy. Trzeba to kolejny raz zrobić, żeby właśnie ten wygląd tego cmentarza no, jednak nie odstraszał. I szczególnie właśnie w tym okresie jesienno-zimowo-wiosennym, kiedy drzewa są odkryte, to wiele rzeczy tam wychodzi, ale to, co też pan radny zwraca uwagę, i to też trzeba o tym mówić, że ktoś do tego się przyczynia i z reguły to jest tak, że wiele do życzenia można mieć do tych mieszkańców, którzy tam mieszkają po sąsiedzku i widzą, bo to oczywiście nie można generalizować, że wszyscy to robią, Natomiast między sobą myślę, że wiedzą, kto to robi i jeżeli tutaj takiej pomocy nie będzie, żeby eliminować takie rzeczy, to mogą się powtarzać te sytuacje co roku. Pan radny Zaciłowski, jeszcze nie było odbioru drogi, jeszcze, bo to odbiór nie tylko kolejowej, tam dotyczy przedłużenie, to też kolejowa, ale w to wchodziła ulica Warszawska, część i ulica 1 Maja. Jeszcze prace nie zostały zakończone, także bardzo proszę, czy dzisiaj, czy proszę o te uwagi. Na pewno, ja myślę, że już one być może powtarzają się, o czym pan myśli.
Ale mogę, panie burmistrzu, pierwsza sprawa, że no należałoby odstawić ten zakaz zatrzymywania postoju dla tirów, bo nie po to to zostało zrobione, żeby zniszczyć od razu i zrobić sobie tam miejsca parkingowe, ale sprawa jeszcze dotyczy wykończenia wjazdów.
Proszę.
Bo w kierunku prywatnych posesji polbruk ułożony fajnie, ale w kierunku podmiotów innych, ja mówię tam, gdzie są wjazd do garaży spółdzielni plus tam są te hurtownie, magazyny budowlane. No tam był bruk ułożony i zostało to zrobione do granicy działki miasta zgodnie z projektem, a mówię, ja rozmawiałem w trakcie robót, czy nie dałoby się tej maszyny, która rozściela ten asfalt, no nie jechać, nie czyścić gdzieś tam po rowach, czy na plac wracać, czy po prostu ten asfalt ułożyć w te nierówności, no ewentualnie porozmawiać z firmą, która tam świadczy te usługi i ze spółdzielnią, jakaś tam partycypacja w kosztach lub zostawić ten bruk. No w tej chwili to zostało zasypane ziemią, zostało to tam troszeczkę utwardzone, no i bardzo brzydko będzie wyglądało teraz w okresach deszczów, jeżeli na ten ładny polbruk, na ten nowy asfalt, to błoto będzie ściekało. I to tylko o to chodziło. Ja rozmawiałem z inspektorem nadzoru i ja po prostu prosiłem, żeby cokolwiek z tym zrobić. Ewentualnie już zostawić, zebrać tą ziemię i ułożyć ten bruk z powrotem. Niech to już będzie tak zakończone. I tylko o to mnie chodziło.
Jeszcze panie Przewodniczący, jeszcze panie burmistrzu, przy okazji tej drogi, to ja jeszcze dorzucę jedno zdanie.
Bardzo dziękuję za...
Jeden z moich znajomych również zwracał uwagę, że no, owszem, generalnie mieszkańcy są zadowoleni, ładnie to już inaczej wygląda, jak to było, nie? Ale te właśnie wjazdy, co to kolega poruszył przed chwilą, to Są tak osadzone krawężniki prawie na równi z asfaltem. Jak padał deszcz i ten deszcz nie był taki wielki, to jemu jakby no tam zalało to za duże słowo, ale napłynęła woda na posesję. My jeżeli będą ulewy, no to znowu będziemy pływać. Nie wiem, czy to on akurat tam troszkę wymyśla, czy tego, jaka to jest skala problemu, bo przyznam, że z nimi nie rozmawiałem, ale tam jeździłem, to rzeczywiście na innych drogach to ten krawężnik no jest gdzieś tych parę, te 2-3 centymetry, a tam prawie równo. No i może takie być, to przy odbiorze, żeby to zwrócić uwagę, może pan Grzegorowski swoje.
Tak. Bardzo dziękuję za uwagę, bo ja też to zauważyłem, ale to było w trakcie, widziałem, jak oni wykonywali.
Na te krawężniki nawozowe. Czemu oni tak nisko właśnie zrobili?
Tak.
I teraz jak będą nawałnice, to my z deszczu pod rynnę, no wyjdzie na to, że znowu piwnicę pozalewa.
Muszą być wpadki podłużne, poprzeczne do wjazdów też, ale podłużne tak, żeby woda ściekała.
No jakoś, no.
Ona musi mieć jakiś ogranicznik, tak żeby nie wchodziła poprzecznie.
Mów, że popadało i poszła woda przez gwiazdę.
Tak. Bardzo dziękuję za te uwagi. Przekażemy, czy zwrócimy uwagę na to przy odbiorze. Dziękuję. Pan radny Borowski, sprawa dotyczy firmy Adampol. Aktualnych informacji nie mam, natomiast o tym mówiliśmy, że było takie spotkanie, przypomnę, bo może nie wszyscy usłyszeli, w Urzędzie Marszałkowskim, bo tutaj musi być, że tak powiem, spójność dokumentów również wojewódzkich. Tu chodzi o wojewódzki plan przestrzenny i on zakłada, podobnie tak jak nasz plan, my tutaj u siebie idziemy w tym kierunku, żeby zmienić, zakłada rekreacyjno-turystyczny. I dopóki tego nie przeskoczymy, firma nie przeskoczy, to oczywiście równolegle jakieś czynności może robić i wykonuje, bo jest zdeterminowana z tych rozmów, które przeprowadziliśmy do tej pory, żeby doprowadzić do takiej sytuacji, że będzie można taki terminal tutaj zlokalizować. Ale te sprawy formalne, one myślę, że jeszcze trochę potrwają, bo województwo czy Urząd Marszałkowski jest jak najbardziej za zmianą, bo tak jak powtarzamy i kolejny raz powtarzamy, życie jest dynamiczne i to, co było 10 lat temu czy 15 uchwalane, dzisiaj, że tak powiem, z rzeczywistością nie ma wiele wspólnego. Mamy inne tereny, możemy wykorzystać w inny sposób. To jest przychylność i ten kierunek zostanie podjęty. Częściowa zmiana wojewódzkiego planu zagospodarowania przestrzennego i to troszeczkę czasu na pewno zajmie. Budynek po byłej policji, to w sprawozdaniu już była informacja, że takie spotkanie było. Pismo też do nas wpłynęło i też właśnie informujące I mówiące o tym, że pani dyrektor chętnie się spotka i zaprosimy panią dyrektor na takie spotkanie z radnymi, czy to będzie spotkanie podczas Rady Miejskiej, sesji Rady Miejskiej, czy też może komisji, to ustalimy z panem przewodniczącym, jak to ma wyglądać. W każdym bądź razie ja wstępne zainteresowanie tematem podjąłem i takie pismo poszło, wskazując właśnie, że taki budynek do tego celu by się nadawał. Natomiast całość koncepcji i decyzja w tej sprawie, myślę, że tutaj podejmiemy wspólnie, czy właśnie takie muzeum otworzyć. Według mnie warto. To są fakty z historii, tak jak mamy innego rodzaju muzea, które przypominają tą naszą przeszłość, to w taki spokojny sposób też powinniśmy utrwalić, uwiecznić te fakty z przeszłości dla młodych ludzi, dla nas samych, żeby pamiętać, żeby takie sytuacje nie miały miejsca w przyszłości. Śmieci pomiędzy cmentarzami. Tak, ta sytuacja no jest. Ostatnie miesiące nie były wywożone w ogóle te śmieci z cmentarza. Wielokrotnie rozmawiałem z księdzem proboszczem na ten temat. Udało się zdecydowaną większość śmieci wywieźć, natomiast jest problem przywożenia z zewnątrz, bo to są śmieci budowlane. Sugestia wczoraj na komisji, żeby monitoring postawić, czy kamerę postawić, bo to za duże słowo monitoring, ale to do tego się sprowadza, na ten temat będę rozmawiał, że to by ułatwiło dla księdza, bo zarządca ma obowiązek dopilnować, jeżeli takie nieczystości występują, to powinien usunąć. Tak będę rozmawiał z księdzem proboszczem. Odbiór śmieci od mieszkańców. Właśnie tutaj temat jest ważny, istotny. Cały czas, że tak powiem, w całym kraju słyszymy różne głosy funkcjonowania tego systemu, czy ustawy, która weszła 1 lipca 2013 roku. Oczywiście jest jeszcze, możemy mówić, cały czas jakby wdrażania tego systemu, natomiast warto, i być może tutaj jeszcze ciągle jest za mało informacji dla mieszkańców, ale myślę i dla samych radnych, dla nas wszystkich, jaką uchwałę podjęliśmy i co zostało zapisane. To dopiero, jak to mówimy, w praniu wychodzi, jak powinien wyglądać system odbioru. I oczywiście dzisiaj firma, która wygrała, bardzo, jako pierwsza właściwie, zaczęła czytać.
Jak ma realizować tą uchwałę o utrzymaniu czystości i tam wiele jest zapisów takich jasnych, czytelnych. Na przykład między innymi to, że do zmieszanych śmieci czego nie możemy wrzucać. To nie jest tak, że śmieci zmieszane to rozumiem wszystkie pozostałe. Ta uchwała mówi, czego nie możemy, między innymi tych wszystkich biodegradowalnych, czyli liści, tak, trawy, tego nie możemy wrzucać do zmieszanych i czy to nam się podoba, czy też nie. I też jeszcze uchwała mówi o tym, że w pierwszej kolejności. Nie, ale tak, nie, ale słuchajcie Państwo, to oczywiście w perspektywie czasu pochylimy się na pewno i radni tutaj też będą pracowali nad tym, jak udoskonalić jeszcze ten system odbioru, ale dalej jest też powiedziane, że w pierwszej kolejności tego typu odpady, jeżeli ktoś nie chce, że tak powiem, żeby firma zabierała, a to kosztuje, bo trzeba do worka wrzucić, który też kosztuje, w pierwszej kolejności on zagospodaruje mieszkaniec sam. Oczywiście wcale nic nie musi płacić, tylko tak to jest zapisane, to przyjęliśmy, tak ustawa, że tak powiem, reguluje pewne zapisy. I dzisiaj firma, która wygrała i będziemy oczywiście egzekwowali, żeby zgodnie z tą uchwałą realizowała, ale nic poza tym, my nie narzucimy. Oczywiście wczoraj była dyskusja, żeby egzekwować, nakładać kary, w ostateczności tak będzie, ale musi być współpraca, bo cały czas, tak podkreślam, jest to wdrażanie systemu. Jak słyszymy, co się dzieje w skali kraju, to Sokółka myślę, że tutaj pozytywnie się wyróżnia, między innymi tymi stawkami, które zostały przyjęte, a my tylko się zastanawiamy, dlaczego inne samorządy podjęły takie uchwały o takich stawkach, ale czas pokaże, czy wysokość tych stawek wystarcza, żeby faktycznie wyegzekwować wszystkie elementy, czy spółkę będzie stać na to, żeby zgodnie z tą uchwałą realizować i czy tych środków nam wystarczy.
Proszę pokazać to, co ja zwracałem się do pana, panie burmistrzu, z pytaniem o ilości wywożonych śmieci w kilogramach i na jakiej podstawie ta firma to robi. Nie ma. Oni panu przedstawiają jakieś zestawienia z głowy, bo ja powiem szczerze, na jakiej podstawie pan wie, że oni tyle, tyle wywieźli śmieci i nie mając wag i nie mając ewidencji tego. Bo te tak samo śmieci oni mogą zbierać z zakładów przemysłowych i od ludzi i wywozić to wspólnie do punktu Riboga w Wasilkowie i mówić panu w oczy, że to przecież pana śmiecie. Następna rzecz, która mnie bardzo tak interesuje, jak na przykład sprawa jeszcze, pan wie dokładnie, że sprawa jest w sądzie, ja tego tematu nie odpuściłem PSZOK-u, na temat tej bazy. Na dzień dzisiejszy, niech pan mi pokaże, panie burmistrzu, jak również panie prezesie Zaciełowski, czy mieszkańcy Sokółki, przepraszam panie prezesie Teraz mówię do panie radny, ale w jaki sposób mieszkańcy, bo pan, z tym chcę pana bronić, bo w tym miejscu mieszkańcy spotykają się z wielkim problemem, bo wyrzucają odpady dużogabarytowe dla pana do śmieci. Miasta mają wiedzieć, że mogą zawieźć opony, akumulatory, wszystko, co jest im niezbędne do tak zwanego PSZOK-u. Bo dzwoni do mnie mieszkaniec, mówi: Sławek, słuchaj, gdzie mam zawieźć opony? Ja mówię: do PSZOK-u. Słuchaj, a gdzie mam zawieźć wersalkę? Ja mówię, a on nawet o tym nie wiedział. Ja, panie burmistrzu, nie wiem, czy pamięta pan, złożyłem panu informację z prośbą, kiedy firma MPO udzieliła informacji dla mieszkańców i w jakiej formie. Nie dostałem odpowiedzi. Ja wie pan, to wszystko cierpliwie zbieram i tak jak pan powiedział, ja pana wypunktuję w pewnym momencie. Następne pytanie takie. Panie burmistrzu, jeżeli firma MPO w Sokółce tak dobrze, wspaniale działa, bo jak widzimy, zakupiła kolejne samochody, kupiła specjalne kontenery do przewozu, tylko wie pan, ja zastanawiam się nad jedną rzeczą. Przyjeżdżają oni, zabierają popiół i razem z tym popiołem wrzucają pojemniki ze szkłem i z innymi odpadami. Więc ja nie rozumiem, jaki to jest sens w ogóle takiego właśnie funkcjonowania tej selektywnej zbiórki odpadów. To jest taka moja taka drobna uwaga. Następna rzecz, to co ja bym zwrócił jeszcze uwagę na firmę MPO. Jeżeli pan mówi, że firma spełnia warunki i dobrze działa, to niech pan mi przedstawi, ile razy ona czyściła od momentu uruchomienia PSZOK-u samochody, ile razy myła, czy pan sprawdził, ile oni wystawili faktur za czyszczenie tych samochodów, za dezynfekcję. Niech pan mi to wszystko pokaże, bo na dzień dzisiejszy pan tego nic nie ma. Następna rzecz, którą ja bym jeszcze taką zwrócił uwagę, również panie burmistrzu, to co poruszałem na Komisji Finansów. Nadwyżkę budżetową, którą mamy, przeznaczyć na zakup pojemników dla każdego mieszkańca, który złożył deklarację, plus jeszcze ten pojemnik oznaczyć kodowo i firmę z MPO zobowiązać do sczytywania z pojemników kodów, kiedy odbierali i ile odbierali tych śmieci z każdego jakby gospodarstwa. Byśmy ich normalnie rozliczali. Nie musiałby pan zatrudnić dodatkowo 15 osób, czy tam, przepraszam, 3 osoby w urzędzie. Mało tego, z tego co wiem, została zatrudniona osoba z ZGKiM-u. Nie wiem, czy ta osoba, która została zatrudniona do rozliczania śmieci, też spełnia, jest kompetencyjna, bo jeżeli takie są osoby zatrudnione jak u pana w biurze, u pana w urzędzie, to ja po prostu nie widzę jakby najmniejszego sensu, ani możliwości uzyskania jakiejkolwiek informacji na ten temat. Także panie burmistrzu, wiele pytań się tutaj...
Pan pamięta, jak spółdzielnia przygotowała odpowiednie ulotki do każdego lokatora dużo wcześniej przed wejściem ustawy w życie. I tam każdy został powiadomiony W jakiej formie, gdzie i jakie, czy gabaryty, czy opony należy ustawiać. Tak jak pan słusznie zauważył, w naszych tych śmietnikach, altankach śmietnikowych wywiesiliśmy informację, że wielkogabarytowe prosimy ustawiać w odpowiednie dni, kiedy my to będziemy zabierać. Ludzie to są ludźmi i wie pan, kiedy jemu pasuje, on tam weźmie i postawi. Kiedy z obcej posesji czy z prywatnej pasuje, no ja już zresztą wspominałem, po północy przywożę. Także, że my tego mamy bardzo dużo i staramy się o to, żeby to zabrać, wywieźć tam, gdzie miejsce jest do tego odpowiednie, po to, żeby to nie zalegało na osiedlach. Także, że tutaj dużo czasu jeszcze upłynie, zanim wszyscy nauczymy się odpowiedniej segregacji.
Właśnie na ten temat. Ja przede wszystkim bardzo dziękuję za te uwagi i myślę, panie radny Sawicki, że pan nie wytrzyma z tym zbieraniem i punktowaniem tak globalnie, bo pan zachowuje się bardzo dobrze według mnie, bo to, co zauważa, to mówi od razu. Nie zbiera, powiedzmy, żeby tam po jakimś czasie i jak to mówię, komuś tam dowalić i pokazać, że tak, że jest źle. I słusznie, w wielu przypadkach ma pan rację, natomiast tutaj kwestia szczegółowych rozwiązań, jeszcze dopracowania tego systemu na pewno przed nami. I to, co pan zaproponował, żeby jakieś chipy, czy też właśnie takie odczytywanie, oczywiście tak, tylko żebyśmy tutaj możemy podyskutować, na pewno na starcie będzie kosztowało, ale też żeby nie odstraszyć tego mieszkańca, żeby on tak nie bał się tego, że jemu szczyta się ile ma tych śmieci i będzie musiał dopłacić jeszcze więcej. Prawda, żeby te śmieci nie jechały do lasu znowu, chociaż widzimy, że w skali kraju okazuje się, że tych śmieci raptem jest mniej. To jest ciekawe, nie tylko w Sokółce. Uważaliśmy wszyscy, że system, patrząc na to ogólnie, jest dobry, że nikt nie będzie kombinował z tymi pozostałymi śmieciami, ale trzeba je nazwać socjalno-bytowymi, że będziemy je gdzieś tam wywozili. Pozostał ten segment wielkogabarytowy, remontów, które wykonujemy, czy to w tym systemie, w tej opłaty się znajduje. Wyobraźmy sobie, że ktoś, prawda, wymienia na przykład pokrycie dachowe, no i mówi, przepraszam, a ja już zapłaciłem 8 zł, proszę mnie zabrać tonę dachówki. No i oczywiście sama ustawa może niejednoznacznie o tym mówi i określa, ale już widzę kiwające głowy, że nie, że tak nie może być, że w tej opłacie wszystko znajduje się to, co jest na moim gospodarstwie. Ja tego nie wytworzyłem. Ja rozumiem o te rzeczy, które wytwarzamy, prawda? Sami, to, co nam zostaje. Wiele można, tak jak mówię, na ten temat rozmawiać, ale bardzo dziękuję za